Lil Luki. Prawdziwy raperze. Nie żeby coś, ale jesteś szczurem! Luki jest lamusem, jesteś bardzo słaby, na swoim osiedlu w ogóle nie ma chwały. Ten leszcz w portfelu ma 5 starych biletów, ja za to mam pełno banknotowych kompletów. Nigdy nic nie zrobisz, bo jesteś zbyt leniwy i gdy się rozprawimy, to nie będziesz żywy. Twoje długie włosy i twoja facjata wyglądają jak średniowieczna krucjata. Nędzna cholera, nędzna cholera, to zostanie z Lukiego i dostanie z rewolwera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki wygląda jak okładka z indyjskiego bestsellera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki jak mnie widzi, to ze strachu umiera. Nędzna cholera, nędzna cholera, to zostanie z Lukiego i dostanie z rewolwera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki wygląda jak okładka z indyjskiego bestsellera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki jak mnie widzi, to ze strachu umiera. Miałeś nagrać swoje rapy, ale tego nie zrobiłeś. Po całości, jak widać, zawaliłeś. Nie masz nawet programu do edytowania. Jedyne na co cię stać to szkolna bania. Mam kurtkę Gucci i buty Yeezy. Ty nie masz nic, choćby wizji. Byłem raz u ciebie w domu i było tam tylko pełno złomu. Za to w mojej smoleckiej willi są drogie meble i pełno wanilii. Nędzna cholera, nędzna cholera, to zostanie z Lukiego, gdy stanie z rewolwera. Nędzna cholera, nędzna cholera, kiedy Luki mnie widzi, to ze strachu umiera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki wygląda jak okładka z indyjskiego bestsellera. Nędzna cholera, nędzna cholera, kiedy Luki mnie widzi, to ze strachu umiera. Nędzna cholera, nędzna cholera, to zostanie z Lukiego, gdy stanie z rewolwera. Nędzna cholera, nędzna cholera, kiedy Luki mnie widzi, to ze strachu umiera. Nędzna cholera, nędzna cholera, Luki wygląda jak okładka z indyjskiego bestsellera. Nędzna cholera, nędzna cholera, kiedy Luki mnie widzi, to ze strachu umiera. Kanał wkrótce!